Wtedy będę kibicował zwycięzcy.
To nie mi.
Uwaga, wyjebka.
Czyja wyjebka?
Okay, be careful with the front wing. You've taken some minor damage.
Ej, dobra, zrestartujmy, ja mam pięć miejsc kolizji z tobą.
Ja też. Myślałem, że nie wjeżdżam w linię, kurwa, sorry.
Nie, spoko, spoko. Ja mogłem odpuścić, ja mogłem odpuścić.
Okay, just two laps of fuel remaining now.
Dwie trzy dziesiąte straciłeś?
One minute, twenty-three point zero.
W ostatnim sektorze przez tego Norrisa gdzieś tam.
Kurwa, w drugim sektorze siedem dziesiątych do Kurczuna?
Nie, unieważniłem, kurwa, no.
Point seven. Okay, we're twentieth in the speed trap.
Niedużo.
No niedużo. <laughs>
<laughs>
Nie, to niemożliwe, że oni kiedyś tak wchodzili i ginęli.
No i jak on tak poleciał?
Dostał chleba na, na zimę.
Rzymianie tak robili.
Oj. Włócznią, kolego, włócznią.
Yeah, which is going to affect our tyres, so try to get past.
No widziałem.
To jest. Migrating host. Kurczunek left the session.
Nie, ja jestem.
Halo? To mnie wyjebało chyba. Ja mam czarny ekran.
A. To was wyjebał, czy?
Ja jadę.
No nie, ja mam czarny, ja mam czarny ekran.
Ja też jadę.
To mnie wyjebało. No ja chyba mi nie połączy, mam na joining session, please wait.
Nie udało się dołączyć do sesji, kod błędu.
Ta. O, teraz ja jestem w lobby, tylko że na, kwa- na qualifying. Czy nie?
Pojedziemy to na jeden, dwa, trzy po jednym kółku. Nie będzie problemu.
Ta.
<laughs> Nieważniłem.
Kurwa, Kubuś, you had one job. Na P trzy dojechać.
Ale nie jestem tak pewny z tempem i muszę puszować. I te satek jadę jeszcze raz, to też wyjeźdź. Tak na wszelki wypadek ten czas popraw. Sam wiesz, że na Katarze łatwo unieważnić.
No. Dlatego jechałem wolno, żeby nie unieważnić. Tak na P dwa jadę.
Ile boty w, w poprzedniej rundzie miały czasu? O kurwa! Kurczuna three four pobił.
No mówiłem, bo ja pojechałem to samo okrążenie co poprzednio, jeden dwadzieścia trzy dwa.
I co, ja mam teraz pojechać tak, żeby nie przebić Łukasza, a przebić ciebie, tak?
No to musisz tak, jak będziesz
No.
Ile?
cztery dziesiąte na plusie, to mnie pobijesz bez problemu.
Tylko cztery dziesiąte? Szybkie kwali miało być, kurwa, i widzisz.
<laughs> Brawo, brawo. Masterclass. Idealnie pomiędzy.
Clutch out, we're green.
Czajcie, że akurat mrumgnąłem?
Nie mam force feedbacku, kurwa! Ej, dobra, zresetujemy to.
No.
Bo mnie, bo mnie teraz kurwa wszystkie boty wyprzedzą, jak se, jak se naprawię force feedback.
Dla mnie możemy.
Dobra, chuj, możemy jechać. Kurczyn i tak by mnie wyprzedził.
You're going to be on mediums.
Hardware is higher than expected. To chciałem usłyszeć.
So push now, push.
Znowu chyba wyjebało.
Kurczunek left the session.
Kamak left the session.
A ty, Kubuś, jedziesz?
Ja jadę.
A kogo wyjebał u ciebie?
Nikogo.
Okej. No jedź, u mnie, u, u mnie u ciebie bot, znaczy ty jedziesz jako bot, bo już dwa sek- dwie sekundy nadrobiłem do ciebie w dwóch zakrętach.
A no to chciał Kurczuna, no. Bo Kurczun trochę do tyłu poszedł.
Spróbuj wejść i wyjść, może to zrestartujemy.
Nie no, już nie restartujmy. Już proponuję ten wyścig jak coś zakończyć, kurwa, one, two, three i chuj.
Nice.
Możemy porównać czasy wyścigu na koniec, jak chcecie, nie wiem.
<laughs> Możemy.
No ja też na P jeden już jestem, to będziemy, wiecie, porównamy czasy wyścigu, kto szybciej przejechał.
No i mam żółte skrzydło. Dobra. Pierdolę porównanie czasów. Nie liczy się ten wyścig. <laughs> Jaka dysproporcja, na lewej przedniej mam dwadzieścia procent, na lewej prawej siedem.
Lewa, prawa.
Znaczy prawa
Six, seven, six, seven.
musztarda mango czy coś takiego.
<laughs> Ile fastest lap u was?
Nadal ty masz. Ja mam żółte skrzydło, nie, po, nie, po, nie pobiję.
Ty masz.
Ja już skończyłem.
Ja też.
Jaki czas?
Nie wiem jeszcze. Już ci mówię. Czas dwadzieścia... Czekaj, bo się kurwa zamieniło. dwadzieścia trzydzieści cztery siedem i pół.
Okej, ja mam dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, osiem.